A tak, to teraz kandydat numer 2 Platformy Obywatelskiej pod Warszawą, pan Michał Kamiński. Panie Michale, prosimy bardzo. Panie Michale, bardzo prosimy. Dzień dobry, cześć. Jestem Michał Kamiński. No dobrze, a dlaczego pan chce zostać posłem? A ja może o tym zaśpiewam, dobra? Zaśpiewam? A, okej. W grze tej byłem od wczesnego małolata i nie zawsze łatwo było nie wymiękać, lecz już wtedy była ze mną ta zasada: jeśli o mnie chodzi, ja nie pękam. Bo gdy wierzysz w to, co robisz, wierzysz w sprawę, lepiej znosisz niepogodę i burzy się nie lękasz, musisz wiecznie trzymać się zasady. Jeśli o mnie chodzi, ja nie pękam. Czasem wyzwą od najgorszych i oplują, plują, chociaż święty obraz mają w rękach. To ja zawsze na to mam odpowiedź. Jeśli o mnie chodzi, ja nie pękam. Czasem słyszę, że się teraz nam nie uda, że za rogiem to nie sukces, ale klęska. A ja wierzę, że dziś razem zwyciężymy. No bo jeśli o mnie chodzi, ja nie pękam. Ja nie pękam. Michał Kamiński, kandydat numer 2 Platformy Obywatelskiej w okręgu podwarszawskim. Proszę Państwa o głos. Wierzę w to, co robię.